Donia, co ty robisz yy, z tymi akcesoriami policyjnymi, powiedz tutaj. Powiedz, co ty się dziecko bawisz w policjanta? Tu masz młodego kapitana. Taki młody, a już jest kapitan. Tutaj jest pani, która będzie smażyć nam schabowe.
No, na pewno, na pewno.
Jedne, jednego już usmażyła.
Ba. Chodź, Igor.
Będzie gotować czarninę. A tu co w tym garku jest?
Ziemniaki.
Ziemniaki to nic dla mnie. Tu jest dla mnie, o.
Kaczka.
Kaczka może być. Kaczka jest dobra. Sprawdzę, czy schabowy jest dobry.
Nie musisz sprawdzać, dobry.
Mmm, no dobry schabowy.
Chodź, Igor.
Wyszła prosto do domu na łóżko.
Mm, mm, mm.
Igor, usmażyłam ci kotleta schabowego. Chcesz?
Tak?
On cukierka sobie je.
Nie, on sobie zamówił kotleta w podwójnej panierce, nie, Igor?
Dobra. Ja idę też coś dla duszy sobie wezmę z tego.
Słuchaj, może weźmiemy ten tort.
Tort? Owszem, tort.
Oczywiście, a na co ja będę czekać? Ja kawy nie piję później, ty dlaczego mówimy?
No to ja teraz piję kawę, oczywiście.
No. To może pij, zrób ty kawę, a ja przytacham torta.
No, dobra.
A jest u nas w lodówce tyle miejsca, żeby to, ten tort wszedł?
Nie ma.
Nie ma, nie?
Nie ma u nas w lodówce miejsca, ponieważ zawalone jest żarciem właśnie.
Nie ma. Żarciem. Igor, to jest twoje. Mhm.
To ja zjem jeden kawałek od niego, żeby on za gruby nie był.
Tak, tata nie zrobi, nie?
No.
Daj mi coś do popicia.
Taki tort Ewka zrobiła. Z truskawkami, posypany jest czekoladą, ze śmietaną, no i z, z truskawkami, ze śmietaną. I co to jest? Biszkopt tam w środku, nie?
Tak.
Biszkopt jest elegancko. W smaku prawdopodobnie będzie bardzo dobry. Zawsze jest dobry, to i teraz będzie dobry. Tam stoi.
Trzeba go wynieść już.
Tam stoi, o.
Winowajczyni.
Stoi w winowajczyni, tak jest.
Co jest?
Trzy łyżki masła, tak.
Ej.
Co jeszcze? Zdradzimy ten tajny przepis na tą, na, na, na polewę, która zawsze wychodzi.
Polewę, która zawsze wychodzi?
Trzy łyżki masła,
Trzy łyżki cukru pudru i trzy łyżki kakao.
trzy łyżki cukru pudru i trzy łyżki kakao. I polewa na babkę elegancko wyjdzie. Wyszła?
Wyszła?
Wyszła jak zawsze, nie?
Mhm.
No właśnie, ona jest jaka kakaowa.
No.
Biją się!
Tato, biją się, syn cię woła.
Biją się? Nie, w tym filmie się nie biją tak bardzo. Aha, i to spłynie i zatka nam żyły, tak?
Tak, w sposób dość idealny nawet.
Mm.
No to ładnie.
Ładnie, nie?
No.
Zapycharzymy? <laughs> Ładnie, ładnie.
Ładnie zapycharzymy. A tutaj jeden oficer nam strzela. Tam jest jakaś walka w telewizji. Ale będę jadł torcika. Hmm.
Starczy ci taka doza?
No, jeden łyk kawki, jedna taka doza starczy.
Czy chcesz więcej?
A że... Nie no, na razie starczy tam, na razie, bo wiesz, tort jest duży, dzień jest długi.
Jak, jak chcesz.
Będziemy jeść, aż nam się będą brzuchy zawijać. A później oczywiście się będziemy odchudzać, nie?
No właśnie.
No, tu, aha, ty robisz taką kawkę, a, a ja, ja robię tutaj, już się robi.
Tak, ja chcę taką kawkę moją.
O, elegancko już się robi.
Moją Asterię światłą.
Moja już się robi, tu mleczko mi się podgrzało w mikrofali. O, się wylało do diabła. Się mi wylało trochę, ale
Już od razu posprzątaj, żebyś tam zaległości sobie nie zrobił.
posprzątaj. Czy ja jestem od sprzątania w tym domu?
A nie, moja.
No dobra, trochę posprzątam. Trochę posprzątamy tutaj. Donia, co robisz?
Loguję się.
Na co?
Na konto Google.
Tak? Ja tylko włączę telefon, już jestem zalogowany.
Ja, ale ja nie.
A dobry tort?
Tolty dobry.
Powiedz, jaki dobry.
Taki dobry.
Słabo powiedziałaś. Jest taki dobry, że mama powinna zawodowo się zająć właśnie takimi rzeczami.
Taki dobry jest. Taki jest dobry. A nie wiesz, a wiesz, że tutaj jest w środku jest truskawka.
No Boże, jakie to dobre. Mama, czemu to takie dobre, powiedz? To jest takie pyszne, że wszystkie twoje niedoskonałości normalnie znikają w mgnieniu oka.
No, no.
No.
A to tylko jedna z twoich wad.
Wszystkie mamy niedoskonałości znikają, Donia. Ma ich bardzo dużo, ale wszystkie znikną, to sobie wyobraź, jakie to jest dobre.
No ja wiem, jak to jest dobra.
No.
Tutaj się grzeją eleganckie pałeczki.
Pieką.
Pieką, pieką. Pieką, grzeją. Wiadomo, o co chodzi.
Dochodzą.
Yy, kaczuś, kaczusia. Kaczusia jest też dobra. Tu jest ochyctwo, czyli czarnina. Yy, schaboszczaki. W tym garnku są jeszcze yy, ziemniaki, które będą się robić. Tam zrobiłem yy, sałatkę z pomidorów, a tutaj Ewcia zrobiła mizerię z ogórkami, które ja pokroiłem. Jam to nie chwaląc się uczynił.
Nie krwawią.
Nie chwaląc się uczynił. Aha, tu są jeszcze kluseczki do tej czarniny. No, no nie lubię czarniny i chyba nikt mnie do tego nie przekona.
Masz je?
No, co zrobić? A chłopak już drugą tomie, ty. On nie będzie jadł normalnie obiadu. Już, już drugą babkę.
Nie, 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 kochany. Babeczkę zjesz, chodź.
Patrz, jak ugryzł, pa, jak szybko.
Widzisz, ja, jakby mu ktoś żałował.
Co za dziad.
Po obiedzie ci dam.
Tu masz kotleta, zobacz, nie zjadłeś tego kotleta. To jedz mi szybko.
Ten ręcznik kotek połóż na stół, dobra? W razie jakby ktoś...
A tam na tapczanie leży leń.
Nic nie robi cały dzień.
Właśnie. Kto to wszystko przygotuje, se myślisz?
No to chodź tutaj, nie, i mi powiesz, jak zmienić tą klawiaturę.
Klawiaturę tylko, ją telefon tylko interesuje, nic więcej.
No weź, bo ja nie wiem jak.
A tam jest kogel mogel. <laughs>
Sobie, gdzie y, dochód państwa tracił trzy miliony rocznie.
Zostaw.
I właśnie to naroili.
Gdzie tam warujesz?
A P O o tym wiedziało, przyklaskiwało i nie zrobiło z tego porządku dlatego,
Gdzie?
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma. Ratoncito en el club, no eloica. Glu, glu, glu. Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves. Todos, todos. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves.
<laughs> To już druga ta. Jak to się nazywa, Ewa? <laughs> To już druga zmywarka, która zostanie załadowana po tej yy, imprezie. No już większość posprzątane. Ja Ewuni tutaj skrzętnie pomagam w miarę swoich możliwości. No, ona jest zadowolona ze mnie. Tym bardziej, że się nie opiłem w tym roku. <laughs> Za bardzo. No, to tyle.